Ta medytacja pomoże Ci połączyć ćwiczenia oddechowe z wizualizacją plaży. Połóż się w swoim łóżku w wygodnej pozycji. Zatrzymaj się na chwilę i poczuj odczucia w swoim ciele. Poczuj utrzymanie masy całego Twojego ciała przez materac. Poświęć chwilę na zeskanowanie swojego ciała w poszukiwaniu różnych punktów, gdzie materac pod Tobą dotyka Twojego ciała i je utrzymuje. Zauważ, że od teraz nie musisz już nic robić. Jedyne, co masz do zrobienia, to zanurzenie się w powierzchni łóżka, gdzie materac utrzymuje Twoje ciało. Teraz z pełną uwagą i świadomością zamknij oczy i oddychaj głęboko. Weź jeden głęboki, pełny oddech przeponowy.
Poczuj chłód tego powietrza, które rozszerza Twoje płuca i dociera do każdej komórki Twoich płuc. Wstrzymaj swój oddech na sekundę, a teraz bardzo powoli uwolnij powietrze przez buzię, rozluźniając usta. Powtarzaj to znów. Wdech przez nos, pauza i powolny wydech przez buzię, rozluźniając usta, potem pauza. Jeśli masz myśli i obawy, wyobraź sobie, że składają się one z jasnego, niebieskiego dymu i patrz, jak się powoli unoszą. Unoszą się i wyparowują do powietrza. Weź kilka głębokich oddechów. Z każdym wdechem czuj, jak napięcie rozpuszcza się i opuszcza Twoje ciało.
Daj się teraz zabrać na magiczną podróż. Wyobraź sobie, że docierasz na plażę na wyspie. Stoisz boso na szczycie trzech drewnianych stopni prowadzących na piasek. Rozejrzyj się. Biała plaża rozciąga się szeroko w obydwie strony. Piasek jest śnieżno-biały, chrupiący i odbija promienie ciepłego, relaksującego słońca. Zatrzymujesz się na chwilę, by poczuć wiatr. Czujesz na swojej skórze zimną, kojącą bryzę, która pieści każdy por i wyrównuje ciche ciepło słońca. Widzisz kilka wysokich palm przenikających głęboki biały piasek. Czujesz silną potrzebę iść i poznawać to magiczne miejsce. Schodzisz o jeden drewniany stopień niżej, czujesz wilgotny i zimny wiatr na podeszwach twoich nagich stóp. Kolejny krok w oczekiwaniu dotarcia do ciepła i miękkości zapraszających białych piasków. Ciekawi cię, jaką będzie miał strukturę piasek. Gdy opuszczasz drewniane stopnie, powoli zanurzasz obydwie stopy w piasku. Temperatura piasku jest idealna. Jest ciepły i miękki od ciepła słońca. Na skórze swych stóp i palcach czujesz przyjemny i kojący dotyk piasku.
Idąc, czujesz, jak drobne ziarna piachu tańczą wokół twoich stóp. Słońce uśmiecha się do ciebie, otaczając cię swoim ciepłem i ochroną. Bardzo delikatnie. Ciepłem, ale nie gorącem. Powietrze jest suche, a chłodna bryza delikatnie przenika twoją koszulę. Stoisz i patrzysz, wpatrujesz się w niebo. Jest głęboko błękitne, jak nigdy do tej pory. Widzisz na nim kilka lekkich jak piórko chmur, wyglądających jak bawełniane cukierki. Ocean leży przed tobą jak olbrzymie lustro. Odbija błękitne niebo, spotyka je na horyzoncie. Ocean jest miękki, a jasne i delikatne fale marszczą się na jego powierzchni. W górze na niebie widzisz kilka mew zataczających kręgi nad wodą. Wytwarzają ciche, miękkie i odległe dźwięki. Zanurzasz się w głębokim poczuciu spokoju i wyciszenia. Rozglądasz się wokół siebie w czasie dalszego spaceru i dociera do ciebie, że tylko ty jesteś na tej pięknej, gościnnej plaży. Ślady twoich stóp są jedynymi, które widzisz na gładkiej powierzchni białego piasku. Ślady twoich stóp są dodatkowo wyrzeźbione przez bryzę. Idziesz w stronę morza, czujesz delikatne podmuchy wiatru pochodzące z jego powierzchni. Kontynuując spacer, zauważasz dźwięk fal toczących się tam i z powrotem w powolnym i głębokim rytmie, tak jakby ocean oddychał.
Ocean oddycha powoli i w relaksujący sposób. Tam i z powrotem. Tam i z powrotem. Powietrze jest odświeżające. Zatrzymujesz się na chwilę, by się nim delektować. Bierzesz głęboki, pełny wdech świeżego powietrza do swoich płuc, a z wydechem rozluźniasz się coraz bardziej. W tym miejscu nie ma żadnych trudności, żadnego napięcia. Jest za to spokój, wygoda i cisza. Tu możesz po prostu odpuścić i zjednoczyć się z całą naturą, która cię otacza.
Idziesz dalej i docierasz do oceanu. Czujesz, jak jego mokry i zimny język liże palce u twych stóp za każdym razem, gdy dociera fala. Stoisz tam i po prostu przyjmujesz to wszystko. Odległe śpiewy mew. Miękko toczące się fale. Wiatr wiejący przez wierzchołki palm. Czysty, biały piasek. Nadrzędny błękit nieba i oceanu. Białe skrzydła mew. Wysokie, jasnozielone palmy. Jesteś częścią tego boskiego spokoju natury. Odczuwasz spokój wobec siebie i wobec świata.
Masz ciało nagrzane od słońca. Odwracasz się teraz w stronę plaży. Twoje plecy zwrócone są do oceanu, z którego dociera zimna bryza. Ta bryza wspina się na twoją koszulę, pieści cię. Zauważasz przed sobą hamak rozwieszony pomiędzy dwoma drzewami palmowymi. Nagle czujesz zmęczenie na całym ciele oraz chęć zanurzenia się i zrelaksowania w hamaku. Podchodzisz do hamaka w zdziwieniu, jak blisko ciebie był. Po kilku krokach docierasz do niego i z łatwością wspinasz się na niego. Miękka tkanina otacza cię, gdy się zanurzasz, czujesz bezpieczeństwo i podparcie. Słuchasz miękkiej symfonii natury, która cię otacza. Czujesz rozluźnienie każdego mięśnia twojego ciała. Wierzchołki palm nad tobą są chłodnym kocem. Rzucają cień na twoją twarz i ciało. Ciepło słońca wiruje razem z bryzą. Słuchasz powoli przelewających się fal. Tam i z powrotem. Tam i z powrotem.
Twoje oczy stają się teraz ciężkie. Hamak buja się delikatnie do rytmu toczących się fal. Czujesz się bezpiecznie, spokojnie. Czujesz, że masz wsparcie. Czujesz się kompletnie. Czujesz, że jesteś istotą schronioną, wolną od myśli i pomysłów. Czas się zatrzymuje. Jesteś jednością ze sobą i ze światem. Widzisz błyszczące słońce i iskrzące światło słoneczne rozświetlające rozległy ocean. Wdychasz słone powietrze. Odczuwasz rozluźnienie, zadowolenie i zmęczenie. Twoje ciało rozpływa się w bezpieczeństwie hamaka.
Twoje oczy stają się teraz cięższe, gdy głębokie poczucie spokoju i ciszy przepełnia wszystkie Twoje zmysły. Poczucie spokoju i ciszy jest głębokie, wzbogaca miękki sen, który przychodzi do Ciebie teraz.